Jakie materiały zostały zabezpieczone w mieszkaniu pana Romanowskiego?
Żadnych materiałów prokuratura i funkcjonariusze nie zabezpieczyli.
To dlaczego to tak długo trwało?
Tak jak powiedziałem, no dochodziło do, po pierwsze trzeba było sporządzić protokół z tej czynności. Ja mogę potwierdzić to, że pan e, poseł Romanowski odmówił podpisania protokołu i oświadczył, że to zatrzymanie ma charakter bezprawny i to mogę potwierdzić. Natomiast później długo trwała procedura e, zarówno przeszukania osoby, bo tak jak powiedziałem, odbywa się to w ten sposób, że niestety osoba zatrzymana e, musi obnażyć się niejako przed tymi funkcjonariuszami, którzy, którzy sprawdzają tak czy nie ma.
Czy państwo będą składać zażalenie na sposób przeprowadzenia tych czynności?
I dlaczego poseł uważa, że to bezprawne zatrzymanie?
Nie chcę w tym momencie o tym mówić, natomiast mamy bardzo poważne prawne argumenty wskazujące na to, że to było po prostu zatrzymanie bezprawne. Zapewne w dniu dzisiejszym, ewentualnie jutro stosowna informacja się pojawi. Dziwię się, że prokuratura takie kroki podjęła, przyznam się szczerze, zważywszy na to, że no, prawo powinno być znane wszystkim, przede wszystkim prokuratorom, ale ja nie chcę w tym momencie mówić, jakie to są okoliczności.
To co, co pan ma na myśli, panie mecenasie? Bo był wniosek o uchylenie immunitetu, prokuratura chce postawić jedenaście zarzutów.
Nie mogę... W... Był wniosek o uchylenie immunitetu i ja w tym momencie, ja w tym momencie odmawiam odpowiedzi na to pytanie.
Dlaczego bezprawne?
Pan, mój klient nie wyraził zgody, żebym to ujawniał w tym momencie, natomiast z całą pewnością być może będzie to dla państwa też zaskoczenie i dla prokuratorów, i dla państwa wszystkich, dla opinii publicznej. Jakie są racje, które stoją za tym, że to przeszukanie, to, prze, to zatrzymanie i te czynności miały charakter bezprawny dzisiaj.
Jak nazywa się prokurator, który podpisał się pod tym wnioskiem o zatrzymanie?
Mogę potwierdzić, że jest to osoba, która wydała to postanowienie, to jest kierownik zespołu śledczego, pani prokurator Kowalska.
Panie mecenasie, czy przez weekend u pana klienta jakkolwiek zmieniło się podejście do tych zarzutów, do tych jedenastu zarzutów formułowanych przez prokuraturę? Czy minister Romanowski nadal twierdzi, że jest niewinny i nie brał udziału w zorganizowanej grupie przestępczej?
Ale oczywiście, tak jak państwo byście wczytali, też śledzili te nasze komunikaty wskazujące na to, że te zarzuty już nie tylko w aspekcie faktycznym, ale przede wszystkim w aspekcie prawnym się zwyczajnie nie bronią, ponieważ prokuratura wywodzi fakt istnienia zorganizowanej grupy przestępczej z, z, z takiej tak okoliczności, że rzekome przestępstwa miały być popełnione w, w ramach jakiejś struktury, a struktura była legalna, było to Ministerstwo Sprawiedliwości, no i orzecznictwo i wykładnia tych przepisów dotyczących zorganizowanych grup przestępczych jest całkowicie jasna. Musi to być struktura zawiązana w celu popełnienia przestępstw, a nie przy wykorzystaniu sposobności przy przestępstwach urzędniczych. No ale to już jest pewien elementarz, który prawnicy znają, no natomiast zdecydowano się, prokurator ma do tego prawo, żeby postawić każdy zarzut, nawet najbardziej absurdalny, a później jest trudniej po prostu to obronić w sądzie.
A spodziewacie się, że tymczasowy areszt zostanie zastosowany wobec pana Romanowskiego?
No to już zapowiedział pan prokurator Dariusz Korneluk, że taki wniosek zostanie skierowany. Nie wiem, czy pan Prokurator Korneluk już tak zna zarówno materiał, jak i również i zna stanowisko mojego klienta, które ma w sensie procesowym nastąpić. Natomiast no, ja, ma, ja nie mam żadnych wątpliwości, że jeżeli taki wniosek zostanie skierowany i te, sąd uwzględni na przykład taki wniosek, to będzie to charakter aresztu wydobywczego, bardzo często znany w przypadku, w praktyce polskich organów ścigania.
Czyli na dzisiaj jest zaplanowane tylko przesłuchanie w Prokuraturze Krajowej.
Wedle mojej wiedzy tak.
Panie mecenasie, czy jedzie pan do Prokuratury Krajowej i będzie pan uczestniczył w dalszych czynnościach?
Ja właśnie w chwili obecnej zmierzałem do tego, żeby, żeby udać się do Prokuratury Krajowej.
Ja jeszcze chciałam zapytać o samo zachowanie pana Romanowskiego. No, nie był zaskoczony tym, że, że, że przyjdą funkcjonariusze Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, jak, jak się zachowywał?
Godnie. Pan minister Romanowski zachowuje się godnie. Na pewno nie unika, naprawdę jest świadomy tych represji, które go w chwili obecnej spotykają, natomiast w stosownym czasie przedstawi, czy za moim pośrednictwem, czy sam osobiście komunikat w tej sprawie. Na pewno nie było takiej sytuacji i to już gdzieś tam w przestrzeni medialnej może takie wcześniej się pojawiały informacje, że tutaj będzie w jakimś stopniu przerażony tą, tą sytuacją. Nie, pan minister Romanowski zachowuje się naprawdę godnie i jestem też osobiście pełen podziwu dla, dla niego.
Jak pan ocenia szansę pana, żeby przekonać sąd do tego, żeby tego tymczasowego aresztu nie stosować?
Ja uważam, że my mamy bardzo skrupulatnie przeprowadzoną analizę prawną tych zarzutów. Po prostu te, te zarzuty w, nie bronią się pod względem prawnym. Mam nadzieję, że sąd, który będzie taki wniosek aresztowy rozpoznawał, co prawda no, będzie on bazował na pewnym takim materiale fragmentarycznym przedstawionym przez prokuraturę, ale również i będzie miał mało czasu relatywnie. Pamiętajmy, że od momentu przedstawienia wniosku dwadzieścia cztery godziny ma sąd na zapoznanie się z materiałami postępowania, rozpoznanie takiego wniosku, że no, uczciwie i rzetelnie pochyli się nad tym, co prokuratura w tych zarzutach napisała, bo tam są rzeczy naprawdę aż zadziwiające, szczerze powiedziawszy.
Panie mecenasie, czy ta pani prokurator, która podpisała się pod tym wnioskiem, ona jest osobą do tego uprawnioną, czy to jest osoba, która została powołana przez pana Korneluka?
Mogę potwierdzić, że w świetle tego, co wiem, jakie dokumenty też widziałem, w trybie, które zostały ujawnione w trybie dostępu do informacji publicznej, jak również jakie stanowisko prezentuje mój klient, pani prokurator nie jest uprawniona, została zawnioskowana, o, awansowała niejako z wniosku osoby pana P O, prokuratora krajowego, pana Jacka Bilewicza, więc nie była to osoba uprawniona do tego, żeby taki wniosek składać.
Bardzo.
Dziękuję.
Mecenas Bartosz Lewandowski, pełnomocnik Marcina Romanowskiego, który dosłownie chwilę temu został zatrzymany.
dwadzieścia tysięcy stron dokumentów, które, z którymi mieliśmy się zapoznać. No jest to oczywiście niemożliwe faktycznie, ale żebyście też Państwo mieli świadomość z tego, z, z tego, z jakimi, z jakim zakresem materiału częściowo wskazanego przez prokuraturę mamy do czynienia. Ja mam taką refleksję związaną z tym zapoznaniem, oczywiście nie ujawniając tutaj, nie mogę Państwu powiedzieć, co jest w tych materiałach. Myślę, że to nawet dobrze, że w przestrzeni medialnej pan Tomasz M. się wypowiadał wielokrotnie, dlatego że mam takie wrażenie, że w wielu miejscach, na tyle na ile się zapoznałem na razie z tymi aktami, no to co mówi, no fundamentalnie różni się od tego, co jest w aktach sprawy. Więc to jest chyba akurat dość dobra okoliczność dla, dla obrony później w, w procesie, jeżeli taki, do takiego oczywiście dojdzie, ale to jest jakby kwestia, kwestia odrębna. Mogę potwierdzić, że najprawdopodobniej zostanie złożony wniosek o zastosowanie środka zapobiegawczego w postaci tymczasowego aresztowania. Tak zgodnie.
Najprawdopodobniej czy na pewno?
Nie mam informacji, by został złożony, natomiast wszystko wskazuje na to, że zostanie złożony w najbliższym czasie. Tak, stąd no, mogę tą informację potwierdzić, tak, że, że, że możemy się spodziewać w najbliższym czasie posiedzenia aresztowego.
Panie mecenasie, bo prokuratorzy często sugerują, jeśli jest potężny, duży objętościowo materiał dowodowy, to znaczy, że to są mocne argumenty przeciwko oskarżonemu. Co pan na to?
Nie, to jest całkowicie oczywiście nie, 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 nieprawdziwa teza. Znaczy ilość tych tomów, no ja usłyszałem, że mam do czynienia z sprawą sześciusettomową, tak, czyli z takim materiałem mniej więcej prokurator dysponuje, no to nie, na pewno nie jest tak, że to są wszystko zeznania świadków, wyjaśnienia jakichś podejrzanych osób w tych sprawie, czy, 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 czy dowody innego rodzaju. No tam jest kupa dokumentów, które po prostu zostały pozyskane, także ten materiał jest rzeczywiście bardzo duży. Nie ma realnych szans, żeby zapoznać się w tak krótkim czasie nawet z taką dość istotną częścią tego materiału. No a jeżeli taki wniosek zostanie złożony, a to wszystko wskazuje na to, że zostanie złożony do sądu, no to, to sąd będzie miał naprawdę niewiele czasu, zważywszy na to, że musi wyznaczyć posiedzenie aresztowe, musi odebrać stanowisko od, od mojego klienta, musi zapoznać się z tymi podstawami wniosku aresztowego, no i taki wniosek rozpoznać, stąd Stąd tego czasu jest naprawdę mało, no ale tak są w Polsce skonstruowane przepisy. Sąd ma dwadzieścia cztery godziny od złożenia wniosku do sądu na rozpoznanie takiego wniosku o zastosowanie izolacyjnych środków zapobiegawczych.
Co w tej chwili dzieje się z pana klientem? Gdzie on jest?
Jeszcze się zapoznaję z tymi materiałami, które zostały mu udostępnione.
A czy wiadomo, kiedy ten wniosek będzie do sądu złożony? Bo tutaj też ten czas gra ro- rolę.
Myślę, że to będzie w no, najbliższych minutach, może w najbliższej godzinie, tak? Natomiast no tutaj już nie chcę wyręczać też prokuratury komunikatami, które będzie formułowała. No, mogę potwierdzić, że spodziewamy się w każdym razie posiedzenia aresztowego. Czy ono będzie dzisiaj? Z dużym prawdopodobieństwem będzie dzisiaj.
Pan jeszcze wraca do prokuratury?
Nie, ja muszę się udać, dlatego że w związku z tym scenariuszem, który, który ma się zapewne wydarzyć w niedługim czasie, po prostu muszę się przygotować jeszcze do ewentualnego posiedzenia aresztowego, z którym mam związane obowiązki. No, zapoznałem się z tym materiałem na tyle, na ile byłem w stanie w tak krótkim czasie i no, wiele zaskakujących rzeczy tam jest, naprawdę bardzo wiele z punktu widzenia tej postępowania karnego. Jestem ciekaw, jak sąd przy ewentualnym rozpoznaniu sprawy będzie się zapatrywał na pewne działania tutaj um, osób.
Co jest najbardziej zaskakujące?
No nie chcę ujawniać szczegółów, ale no, rola pana Tomasza M. budzi naprawdę daleko idące wątpliwości co do, co do prawdziwości tego, co mówi. Tak?
Czy rozumiem, że bez pana Tomasza M. Ta sprawa by nie istniała?
Można tak powiedzieć. Tak, w zasadzie tak. W zasadzie można tak powiedzieć, dlatego że no, te wyjaśnienia, i nie mówię, proszę mnie, proszę uszanować to, że ja nie mogę więcej szczegółów zdradzić. No i pewne tutaj też działania zobligowane na de facto pewne prowokacje, które, których się dopuszczał, no to, no to będą, myślę, należycie oceniane przez sąd przy rozpoznaniu tej sprawy, przy czym mówimy o, o wariancie takim, że prokuratura zdecyduje się pójść z tym aktem oskarżenia. Być może ten proces, to jak Państwo teraz słyszycie, że to jest materiał, który ma sześćset tomów podobno, tak? Tak udostępniono około stu tomów akt. Ta sprawa będzie trwała w sądzie dość długo, jeżeli dojdzie do tego aktu oskarżenia oczywiście, o którym mówię. Tak.
Czy sąd na posiedzeniu aresztowym też będzie musiał rozstrzygnąć to, czy ten immunitet Zgromadzenia Parlamentarnego chroni, czy nie chroni?
Tak, tak. I tutaj, proszę Państwa, dość ważna sprawa. To myślę, wydaje, że mogę ujawnić, dlatego że to nie jest związane z, z jakimś kwestią dowodową, tylko kwestią formalną z tym związaną. Opinie, na które się powołuje tutaj w oficjalnych komunikatach prokuratura, wpłynęły dopiero w piątek. I ja nie widziałem, szczerze powiedziawszy, opinii, dlatego że nie widziałem dokumentów podpisanych, nie widziałem takich, które, przynajmniej jeden dokument nie ma w ogóle daty. W związku z tym ja nie wiem, czy to jest opinia, czy to jest jakiś projekt dokumentu, który, który powstał. Natomiast no, bardzo ciekawe, interesujące tezy padają w tym wniosku, mianowicie okazuje się, że w świetle na przykład jednej z opinii rezolucja Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, która wskazywała wprost na to, że ten immunitet jest cały czas, obowiązuje w trakcie W trakcie kadencji niejako członka, co do tego nie ma żadnych wątpliwości, że pan poseł Romanowski jest członkiem Zgromadzenia Parlamentarnego, nawet jeżeli jest zastępcą, to nawet w świetle opinii jest członkiem Zgromadzenia. No to pomimo tego, że zgromadzenie wskazało, że ten immunitet cały czas obowiązuje w trakcie trwania kadencji, zdaniem jednego z opiniujących, no to nie ma znaczenia, bo w zasadzie rezolucja nie jest prawem wiążące, tak? Czyli sam pomimo tego, że takie stanowisko Zgromadzenia Parlamentarnego, to zostało po, po, pominięte. Natomiast bardzo ciekawa konkluzja płynie z tych wniosków, bowiem okazuje się, szanowni państwo, że w świetle tych opinii, w sytuacji, gdyby pan poseł Romanowski był tymczasowo aresztowany, to w przypadku wyznaczenia dni sesyjnych czy prac parlamentu, Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy musiałby być transportowany do e, Zgromadzenia Parlamentarnego, bowiem należałoby mu umożliwić wykonywanie tych, e, tych funkcji. No absurd, to jest po prostu coś, co, tym bardziej, że to nie są, e, nie chcę ujawniać nazwisk tutaj tych osób, myślę, że, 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 że tutaj prokuratura pewnie ujawni te opinie, mam nadzieję. To nie są specjaliści od prawa międzynarodowego, to są konstytucjonaliści. Oczywiście nie ujmując ich wiedzy w zakresie prawa konstytucyjnego, jednak prawo międzynarodowe w obszarze przede wszystkim spraw, spraw, które dotyczą tak specyficznej działki, jak właśnie kwestia organizacji międzynarodowej, jaką jest Rada Europy i prawa międzynarodowego w tym zakresie, no to są dwie różne rzeczy. Tak?
Macie siedem dni na złożenie zażalenia, ale czy jeszcze w tym tygodniu będziecie się starali złożyć zażalenie na zatrzymanie?
Najprawdopodobniej w tym tygodniu będziemy chcieli. No ja dzisiaj muszę w tym momencie właśnie, jadę też, nie ukrywam, formalnie już zawiadomić Radę Europy o tym fakcie i wszystkie organy ze skargą, która jest przygotowana, więc muszę to dzisiaj zrobić, stąd będę musiał się udać na cel wykonania dalszych obowiązków.
Czy jeszcze dzisiaj to myślicie, tak? Jeżeli chodzi o te organy międzynarodowe?
Oczywiście, tak nie, dzisiaj bezwzględnie, tak. To jest, to jest sytuacja, która nie cierpi zwłoki.
Otrzymaliście opinię od Rady Europy jakiekolwiek, czy w tej chwili?
Na razie nie, no mamy nieoficjalne informacje potwierdzenia naszego stanowiska, tak? Natomiast myślę, że do momentu, w którym nie zostanie skutecznie złożony taki dokument, a proszę mi wierzyć, ja jestem od wczoraj do godzin, późnych godzin nocnych i dzisiaj od godzin porannych jestem praktycznie zaangażowany cały czas. Mój zespół w kancelarii pracuje nad przygotowaniem oczywiście odpowiednich dokumentów, natomiast pewne rzeczy muszę podpisać sam e, i, i zrobić sam, z uwagi na wagę tej sprawy, no nie byłem w stanie tego wysłać wcześniej. Natomiast w tym momencie mam wszystko przygotowane, jest kwestia dosłownie pół godziny i, i, i o tym Rada formalnie będzie zawiadomiona. Natomiast nieoficjalne informacje są takie, że istnieje duże zaniepokojenie tą sytuacją. Po prostu no, doszło do pogwałcenia rezolucji Zgromadzenia Parlamentarnego i aktów prawnych w tym zakresie, które wprost wskazują na to, że nie można sobie po prostu wybierać od tak, e, czy ta ochrona przysługuje, czy nie. No to jest, to jest zadanie państwa, jesteśmy członkami Rady Europy od lat i no, zgromadzenie też ma swoją, swoje, swoje funkcje, swoje, swój system ochrony. Bardzo serdecznie Państwu dziękuję. Do zobaczenia, do widzenia.
Pana działania są nielegalne, wie pan o tym? Ma pan tego świadomość, że łamie pan prawo? Minister Romanowski jest objęty immunitetem międzynarodowym. Panie prokuratorze. To jest pana zdanie.
Koniec, kropka. Niestety tu y, oni nic nie ugrają, a że się ośmieszą w, w Radzie y, Europy. Nie po raz pierwszy, pewno nie ostatni.
Jak ja to słyszę, to dostaję furii.
Panie mecenasie, czy po tym liście, który wpłynął do pana z Rady Europy, jest pan przekonany o tym, że poseł Marcin Romanowski wyjdzie dzisiaj na wolność? Bo to nagłe, niespodziewane postępowanie.
No, no mam, mam taką nadzieję, bardzo przepraszam, bo ja się spieszę na posiedzenie, z krótkiego komentarza udzielę. No, ten dokument nie pozostawia żadnych wątpliwości. Tak, pan poseł Marcin Romanowski ma drugi immunitet, który nie został mu skutecznie uchylony, nie było wniosku złożonego. W związku z tym no, liczę na to i też no, to, to, że sąd tutaj no, chyba wziął dość poważnie pod rozwagę kwestię tego bezprawnego pozbawienia wolności, wyznaczył to posiedzenie wcześniej. Jaka będzie decyzja sądu, no to ciężko mi oczywiście powiedzieć. Ja mam nadzieję, że ona będzie e, zgodna jakby z linią obrony w tym zakresie i, i, i zaraz z panem posłem Romanowskim wyjdziemy po prostu na wolność.
Panie mecenasie, skąd ten zwrot akcji?
Muszę. Zwrot akcji? Pytanie, czy zwrot akcji, czy po prostu wykorzystanie niewiedzy tutaj ze strony prokuratury. Ja się spodziewałem jednak, że tyle, tylu prawników, tyle mądrych głów, które siedziały nad, tej, nad tą sprawą, to ewidentnie było działanie polityczne, dopychanie tej sprawy kolanem, zatrzymanie w świetle kamer i takie są efekty. Przepraszam Państwa, w tym momencie muszę zmierzać na posiedzenie, bo nie chcę się spóźnić i później właśnie chcę się dowiedzieć, dobrze?
A przyjdzie pan po posiedzeniu?
Czekamy na mm, prawo, czekamy na zawiadomienie ministra. Które wniosku prokuratury.
Ja tylko jeżeli mogę dodać, Szanowni Państwo, no od jakiegoś czasu w Polsce niestety mamy taką pewną sytuację, w której dochodzi do łamania prawa pod pozorem de facto działania prawnego zgodnego rzekomo z literą prawa i zasadą legalizmu, posługiwaniem się różnego rodzaju opiniami, nadinterpretacjami, egzotycznymi interpretacjami prawa. To dotyczy naprawdę bardzo wielu aspektów funkcjonowania państwa i w wielu obszarach i Państwo to wszyscy śledzicie. Ta sprawa wydaje mi się, że powinna być też nauczką, dlatego że no, pisanie też na zlecenie organów politycznych de facto różnego rodzaju opinii, które mają uzasadniać łamanie prawa, jest po prostu, powiedzmy sobie wprost, czynem zabronionym, przestępstwem. Stąd ta decyzja tutaj mojego klienta, że będzie składał zawiadomienie w związku z tym, dlatego że nie może być takiej sytuacji, że pomimo tego, że eksperci z zakresu prawa międzynarodowego wypowiadają się w kwestii immunitetu, są publikacje naukowe, jest dorobek orzeczniczy, jest oficjalna strona Zgromadzenia Parlamentarnego Rady Europy, prokuratura przedstawia jakieś dwa dokumenty, które mają świat pozyskane z Ministerstwa Sprawiedliwości, jak wiemy dzisiaj przez pana posła Arkadiusza Myrchę, zorganizowane, do, do, dostarczone do prokuratury i następnie one stanowią podstawę do tego, żeby podjąć działania siłowe całego aparatu państwa wobec jednego człowieka. No to jest po prostu sytuacja skandaliczna i w związku z tym to zawiadomienie zostanie złożone. Zostanie złożone zażalenie na sto procent na zatrzymanie, na ten fakt bezprawnego pozbawienia wolności i będziemy rozważać podjęcie również innych stosownych kroków prawnych w związku z tą sytuacją.